Prawda? I tak samo na tej karcie one zbliżyły się właśnie w taki sposób.
Mój Boże. <laughs> Wspaniale. Pięknie.
Także karta... Cześć, z tej strony Karol, iluzjonista Karol Sanetti. Witam Cię w kolejnym materiale, w którym pokażę Ci, w jaki sposób swoją iluzją zaskoczyłem aktorkę filmową i teatralną panią Laurę Łącz. Pani Laura, dziękuję za przyjęcie mojego zaproszenia. Mam dla Pani przygotowane kilka sztuk magicznych, nawet w, w nawiązaniu do pewnego wywiadu, który ostatnio obejrzałem z Panią na YouTubie.
Mm.
Ale to za chwilę. Zacznijmy od początku. Mam tutaj na rozgrzewkę tylko dwie karty, prawda?
Tak.
Dziesiątkę oraz siódemkę. Prosiłbym, aby lewą Pani rękę wystawiła w taki sposób. Tak na płasko. Tutaj mamy siódemeczkę, prawda?
Tak.
Tutaj dziesiątkę.
Tak.
Jak nazywa się kolor? Nie wiem, czy Pani wie.
Pik, wiem, grywam w karty i bardzo lubię.
Okej, czyli dziesiątka pikuś i siódemka?
Tref.
Tak, proszę przykryć prawą ręką. I teraz uwaga, ja pstryknę, co nic nie znaczy, ale ciekawie wygląda. I zobaczy Pani, co się stało w Pani dłoniach z dziesiątką. Proszę pokazać.
Już?
Tak. I dziesiątka w Pani dłoniach przeniknęła przez dłamek.
Wie pan, że naprawdę zawsze podziwiam tego typu <laughs> iluzje i bardzo lubię.
Także karty, jak widać, już nam się nie przydadzą te. Mam tutaj przygotowaną talię i prosiłbym, aby na głos wypowiedziała Pani dowolną kartę. Ale nie taką jak Dama Kier czy Aspik, bo to wszyscy mówią prawie. Czyli jakaś kompletnie losowa karta. Jaką Pani sobie życzy?
No to może czwórka pik.
Czwórka pik. A wcześniej na nic się nie umawialiśmy, prawda?
Nie.
I teraz uwaga. Ja tutaj mam wszystkie karty, one są ułożone, prawda?
Mhm.
Powiedziała Pani czwórka pik, prawda? Czyli ta.
Tak, tak.
Czy chce Pani zmienić swoje zdanie? Bo czasami ludzie zmieniają.
Nie, nie.
Czyli czwóreczka pik, prawda? To może czwórkę ja odłożę tutaj.
Tak.
A tutaj zobaczy Pani, ja mam takiego czarodzieja, który, uwaga, na Pani oczach sięga do kapelusza, z kapelusza wyciąga tylko jedną kartę i tą kartą jest dokładnie czwórka pik.
Aha.
Także znalazł dokładnie wybraną Pani kartę.
Niesamowite rzeczywiście. To trzeba oglądać z bliska i przeżyć samemu, żeby rozumieć, jakie to jest fascynujące.
Wiadomo, że my znamy się z eventów, gdzie miałem gdzieś tam występy takie na scenie, trochę dalsze.
Mhm, mhm.
Tutaj mamy bezpośredni kontakt, czyli mikroiluzja, tak jak robię czasami też na eventach.
Tak, tak, tak.
Także można bliżej doświadczyć, prawda?
Trudno tu, wie pan, schować pociąg, tak jak <laughs> David Copperfield w takiej sytuacji na imprezie, tak jak dzisiaj, ale to są wspaniałe rzeczy, które pan robi z bliska.
Dokładnie. Także przechodząc do tego, o czym na początku wspominałem, talia kart, jak wiadomo, wszystkie karty są inne, prawda?
Mhm.
I teraz, gdyby mogła je Pani przetasować.
Jak? Normalnie ręcznie, czy tak?
Odro- tak, tak, od, odrobinę poprzekładać, jak Pani sobie życzy.
Mhm.
I wiadomo, że już są pomieszane.
Tak, tak.
Ok.
Mhm.
I teraz tak. Ja wybiorę z tej talii jedną kartę, która może z czymś się kojarzyć pani. Mm. E, o, jest. Dwójka kier. Ja ostatnio oglądałem taki wywiad z panią na YouTubie, mówiła pani tam o miłości. Prawda? E, no, różne ciekawe,
Być może, tak, bo tyle tych wywiadów było.
różne ciekawe rzeczy.
Tak.
I właśnie wiadomo, że zawsze spotyka się dwójka osób, prawda?
Tak.
I wiadomo, że ci ludzie często są w jakimś tam tłumie, wchodzą gdzieś tam w środek, ale mimo to, jeżeli to jest prawdziwe uczucie, no to mogą znaleźć się znowu na wierzchu.
Mhm.
Czyli być razem.
Tak jest.
Czyli dwójkę kier. Ale gdybyśmy zaznaczyli tę kartę w unikalny sposób, także gdyby mogła pani z drugiej strony po prostu ją podpisać swoim imieniem.
Mhm.
Ja potrzymam. Super. Także karta już jest podpisana. Chwilę zaczekamy. To nie schodzi, prawda?
Mhm.
I mamy tutaj dwójkę, którą przed chwilą wzięliśmy, prawda? Ona wskoczyła na górę. Tak met- metaforycznie mówiąc, że ta dwójka osób pojawiła się znowu na górze, na wierzchu, ale co najlepsze, tutaj jest pani podpisana dwójka, proszę wystawić prawą rękę.
Mhm.
Ja ją położę tutaj. Ale się okazuje, że jeśli ludzie naprawdę darzą się uczuciem, to czasami te serca odrobinę się zbliżają, prawda? I tak samo na tej karcie one zbliżyły się właśnie w taki sposób.
Mój Boże. <laughs> Wspaniale. Pięknie.
Także karta zostaje oczywiście dla pani na pamiątkę.
Tak?
Jak najbardziej. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, to daj koniecznie na dole kciuka w górę. Napisz komentarz, jeżeli masz jakąś propozycję, kogo powinienem zaskoczyć kolejnym razem. A było już kilka naprawdę ciekawych osób w moich materiałach. Możesz gdzieś tam na dole zobaczyć yy, wszystkie odnośniki. Jedną z takich osób był kanał youtubera popularnego LukasTV. Tutaj gdzieś powinien pojawić się odnośnik do materiału właśnie z nim. Zobacz, jak go zaskoczyłem. I dodam, że jest jeszcze konkurs, który trwa do najbliższej niedzieli. Także możesz sprawdzić szczegóły właśnie tutaj. Jeżeli masz ochotę wygrać książkę jego autorstwa, która brzmi Co ludzie o tobie pomyślą, to kliknij koniecznie w ten materiał, sprawdź, co mu pokazałem, jakie są zasady konkursu. I ja niezmiennie na koniec zapraszam do subskrypcji tego kanału, jeżeli masz ochotę zobaczyć, kogo zaskoczę kolejnym razem, jakimi efektami z dziedziny sztuki magicznej, to kliknij przycisk subskrybuj, dzwoneczek. No i cóż, my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia.